Za około sześć tysięcy złotych możecie kupić gamingowego laptopa, zbudować mocnego peceta czy kupić jeden taki trzydziestoczterocalowy monitor. Ale co w tym monitorze jest takiego, że aż tyle kosztuje? O tym opowiem Wam w dzisiejszym odcinku na kanale TechnoStrefa. Zapraszam do oglądania. Materiał zawiera reklamę firmy M S I. Zazwyczaj filmy o monitorach zaczyna się i kończy na omówieniu każdego parametru ekranu, ale w przypadku tego modelu zmienię nieco kolejność. M S I M E G trzysta czterdzieści dwa C potrafi znacznie więcej niż tylko wyświetlać obraz z komputera. Jednocześnie może być także szybką ładowarką, stacją dokującą do akcesoriów, a nawet stojakiem mouse bungee, ale po kolei. Tak, ten monitor został wyposażony w gniazdo U S B C, które jest zdolne do odbierania obrazu oraz przekazywania sześćdziesięciu pięciu watów mocy w standardzie Power Delivery. To oznacza, że za pomocą jednego kabla możecie wyświetlać na ekranie treści ze swojego laptopa oraz jednocześnie go ładować. W zestawie znajdziecie odpowiedni przewód U S B C na U S B C, który jest niezbędny do korzystania monitora w ten sposób. Jest to bardzo ważne, bo takie przewody potrafią być dość drogie, a nie wszyscy producenci je dołączają. Poza tym na boku monitora znajdują się jeszcze dwa gniazda U S B A, do których można podpiąć na przykład peryferia czy nośniki danych. Obok nich znalazło się także miejsce na złącze mikrofonowe i słuchawkowe. Z kolei na dole monitora znalazły się dwa kolejne gniazda U S B A, a o kolejnych portach powiem Wam nieco później. Jednakże najciekawszym zewnętrznym dodatkiem zdecydowanie jest mouse bungee, które możemy umieścić po prawej lub lewej stronie. Jednakże monitor to chyba niezbyt dobre miejsce na takie akcesorium, gdyż każde szarpnięcie kablem może wprowadzić monitor w ruch, co może rozpraszać. Ale no nie powiem, oryginalny dodatek. Pewnie większość z Was słyszała już o technologii O L E D, ale o jej odmianie z dopiskiem Q D już niekoniecznie. Wszystko przez to, że to zupełnie nowa pochodna, która dopiero wkracza do monitorów gamingowych i telewizorów. To właśnie ona stanowi znaczną część ceny tego modelu, gdyż jest stosunkowo nową technologią i ma niwelować dwa największe problemy standardowych matryc O L E D, czyli niską jasność oraz wypalanie. Producent deklaruje, że ta matryca osiąga jasność na poziomie nawet tysiąca nitów w treściach wspierających H D R. Ale faktycznie, ten panel jest na tyle jasny, że bez problemu można na nim grać czy oglądać filmy przy zapalonym świetle, czy nawet przy biurku umieszczonym tuż obok okna. Co więcej, ten monitor M S I M E G oferuje bardzo skuteczną antyrefleksyjną powłokę. Ta, w przeciwieństwie do błyszczącego wykończenia, rozprasza odbicia, dzięki czemu kontury i źródła światła nie zasłaniają wyświetlanych treści.
Aczkolwiek minusem tego rozwiązania jest zmniejszona ostrość drobnych elementów, jak na przykład liter, ale ich czytelność można poprawić, konfigurując ustawienia czcionki w systemie. Ten monitor ma także technologię, którą możecie znać ze swoich smartfonów. Mianowicie mowa tu o automatycznym dostosowaniu jasności ekranu. W dolnej ramce skrywa się czujnik natężenia światła, który decyduje o tym, czy panel powinien świecić jaśniej, czy też ciemniej. Nie tylko dba to o komfortową jasność dla naszych oczu, ale może mieć także pozytywny wpływ na żywotność wyświetlacza. Automatyczna jasność nie działa jednak w przypadku włączonego H D R. Jak już pewnie zauważyliście, nie jest to standardowy monitor, tylko ultrapanoramiczny o przekątnej aż trzydziestu czterech cali. Co ciekawe jednak nie jest to monitor cztery K, zamiast tego oferuje rozdzielczość tysiąc czterysta czterdzieści p, która nie obciąża aż tak komputera. Do tego cały panel odświeża się z bardzo przyzwoitą częstotliwością sto siedemdziesiąt pięć herców i jak na panel O L E D przystało, smużenie pikseli praktycznie nie istnieje. To wszystko czyni go świetnym do grania w gry triple A i nie tylko. Dzięki głębokim czerniom matrycy Q D O L E D i technologii H D R Cyberpunk wygląda na nim obłędnie. Natomiast dodatkowa szerokość i krzywizna zwiększają pole widzenia, a co za tym idzie, można lepiej wczuć się w grę. Zauważyłem też, że w porównaniu do standardowych paneli O L E D ten monitor znacznie przyjemniej wyświetla pomarańczowe i żółte barwy. Zatem ogień jest mniej czerwony, a złote elementy są faktycznie złote. Aczkolwiek to nie jest tak, że tylko w grach triple A wypada on dobrze. Dzięki szybkiemu odświeżaniu i krótkim czasie reakcji pikseli nadaje się także do e-sportowych tytułów. Zatem nie powinien on ograniczać Was w żaden sposób przed sadzeniem soczystych headshotów chociażby w Counter-Strike dwa. Odkryłem też, że bardzo wygodnie montuje się na nim filmy. Jego dodatkowa szerokość wynikająca z proporcji dwadzieścia jeden do dziewięciu pozwala wyświetlać znacznie większy fragment osi czasu. Chociaż do pracy wolałbym jednak używać wyższej rozdzielczości cztery K. Warto też wspomnieć, że monitor obsługuje synchronizację FreeSync Premium Pro. Oczywiście w materiale na temat monitora z matrycą bazującą na technologii O L E D nie można zapomnieć o temacie wypalania. Niestety, nasz okres testów jest zbyt krótki, aby jednoznacznie stwierdzić, czy wypalanie pikseli jest problemem tego monitora, czy też nie. Aczkolwiek istnieją solidne podstawy wykluczające tę możliwość. Mówiąc w dużym uproszczeniu, panele Q D O L E D mają wydajniejszą konstrukcję, dzięki której piksele nie muszą pracować tak mocno, aby uzyskać satysfakcjonujący poziom jasności. Dlatego też matryce mogą osiągać wyższą jasność. Co więcej, monitory z podobnymi matrycami są już ponad rok na rynku i skargi na wypalenia są rzadkie. Aczkolwiek to tylko teoria i opinie, więc nie należy brać tego za pewnik. Znacznie konkretniejsza jest gwarancja producenta, która obejmuje trzy lata. Z jej warunków wynika, że pokrywa ona uszkodzone piksele pod warunkiem, że nigdy nie wyłączymy ani nie opóźnimy działania funkcji zapobiegania wypaleniu. Przejdźmy jednak do wykonania. Plastikowa obudowa jest solidna, nie skrzypi ani nie wygląda na to, że cokolwiek miałoby się tutaj odkleić czy pęknąć. Poza tym ustawieniami monitora można sterować za pomocą umieszczonego z tyłu joysticka. Muszę też wspomnieć, że ten monitor został wyposażony w K V M Switch, który umożliwia przełączanie się między dwoma urządzeniami. Podstawą dla panelu jest ogromna noga, która wewnątrz ma metalowy i dodatkowo dociążony stelaż. Pozwala przesuwać monitor w dość szerokim zakresie, a uchwyt dodatkowo umożliwia zmienianie nachylenia ekranu. Brakuje tu jedynie opcji obracania do pionu, ale w przypadku monitorów ultrapanoramicznych to chyba raczej zbędne. Jednak jeżeli podstawa Wam nie wystarcza, to możecie zastąpić ją ramieniem lub uchwytem ściennym, który wspiera standard VESA. Obok wcześniej wspomnianego U S B C znajdziemy również złącza H D M I dwa jeden oraz DisplayPort jeden cztery A. Co ciekawe, wszystkie porty i kable można schować pod plastikową nakładką, którą daje nam w zestawie producent. Zatem jest to bardzo uniwersalny monitor, który można wykorzystywać najlepiej w grach, jednak to nie tak, że w pracy się on nie sprawdzi. Powinni go docenić przede wszystkim gracze gustujący w grach triple A, ale także świetnie sprawdzi się w e-sportowych tytułach, czy też przy bardziej profesjonalnych zastosowaniach, jak nawet montaż wideo, dzięki temu, że jest on ultrapanoramiczny. No i to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby sprawdzić nasz najnowszy film oraz oczywiście subskrybować kanał Technostrefa z dzwoneczkiem i dać znać w komentarzu, co sądzicie o tego typu monitorach. Na razie!